Na kasztanowym łupie, pod, pod ciepłym orzechem, na plastikowym kamieniu.
Słuchaj.
Po czym znalazła się na łosie.
Człowieku, człowieku, kurwa, uspokój się.
<laughs> Po czym, po czym znalazła się na łosie.
Nie gadaj do mnie. A. Co ty pierdolisz?
Znalazła się...
Jakim łosie, kurwa, jakim łosie? Biegać ty możesz po dachu, kurwa.
Tak! Znalazła się na, znalazła się na, znalazła się na koniu.
Nie gadaj do mnie. Ej, to jest w ogóle... Nie gadaj do mnie.
Po czym zesko zeskoczyła ze słonia.
Jestem Jackie Chan.
<laughs>
<laughs>
Później idzie czarną gangsterką i pojawia się Spider-Man.
Jestem... Chan.
Do tej pory nie wiadomo, kim on był. Szukamy prawdy.
A Agnieszka się na ciebie patrzy, nie wiem.
Z G G G A jesteś podejrzany, co nie?
Kup sobie żarówki. Do mnie fikasz?
Zgubiłeś się na, zgubiłeś się nad morzem, stary.
Do mnie fikasz? Nie. Chodź tu, kurwa, do mnie, chodź tu.
Nie ma ciebie w świecie bajek, rozumiesz?
Ty pierdolisz do mnie?
Już nie masz swojego świata pierdolonych kredek.
No pierdalaj.
Zabrali ci karteczkę, rozumiesz?
To wiesz, jaki typ... Ej, a czekaj, posłuchaj teraz ja, teraz ja powiem ci, dobra? Słuchaj, jaką kurwa kotkę nie wydymkę? Rozumiesz? Ty jesteś pierdolnicy, tak się nie robi. Nigdy się nie robi kotki i wydymki, rozumiesz? Nie to znaczy, ale wyjebany mam. Jestem jointem, rozumiesz? Gorącym. Ech, hot dogi. <laughs> Reklamuję, rozumiesz? Jestem boski, to nie. Mówiłeś to już kurwa cztery razy dziennie. Wypierdalaj mi, panki wyjebie i po sobie.
Ale to by było dobre, co nie?
Mhm.
dwadzieścia cztery jak na co dzień. Rozumiesz, to antenę kupiłem sobie wczoraj na zakupach i pierdolę zajebisty obuwie.
No, raz by można było zrobić taki, taki
Poczuj to! Nie gadaj do mnie więcej!
Trzeba było, trzeba było wziąć kamerę, co nie? <laughs> Taką, wiesz, normalną, żeby było widać wszystko.
No.
Jestem tu!
Nagrać go, całą bombę, co nie? A później na kompie wymazać jego twarz.
Powiem wam, proszę wam.
W sensie, że wiesz, taki kwadracik, co nie?
No, no, no.
Ej!
Latający. I człowiek, człowiek na zajebistym tłumie.
Powiem tak.
Wiesz, ile by to było widzów? Ja pierdolę, moje konto na YouTubie to kurwa wzrosło. Mo libido kurwa dziesięć.
Ej, powiem ci tak, stary.
Ale to muszę go zapytać o zgodę, czy to jutro, to nie.
Mhm.
Znaczy,
Ej, powiem ci tak, stary. Słyszysz mnie?
no twarz będzie schowana, to nie? No, no słucham cię, słucham cię.
Powiem ci tak. Słuchaj, stary, dzisiaj poszli na randkę, nie?
No, no, no. Znaczy możesz to nazwać randką?
Mówię to. Cicho, a nie gadaj, kurwa, do mnie, nie mówię, rozumiesz to? Jak mówię?
Kurwa, pies nie jest zamknięty.
No to kup sobie nowe szpilki.
Ja pierdolę.
No weź, kurwa, bo wyjebie mi pies.
Kurwa.
Poleci bum, bum, bum. Dobra, ty weź, stary, będzie mi to niedługo, a jak idziesz? Ja też idę. Na przyjaciółkami się bawiłam. Pyk, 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 przyjaciółki do mnie, motherfucker.
Ja pierdolę, stary.
A ja do nich, co kurwa do mnie mówisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Nie rób tego więcej, bo ci nie dam czekolady, rozumiesz? A kupiłem. Mam czekoladę.
Kurwa mać.
Co ty pierdolisz, nie masz kurwa.
Ty.
No co ty ja pierdolę, a ty pierdolisz.
Agnieszka, chodź tutaj na chwilę.
Co?